Poczucie wartości to nie jest pewność siebie ani odwaga w konkretnych wybranych sytuacjach. Poczucie wartości to nie jest dogadzanie sobie, zaspokajanie swoich zachcianek typu spa, zakupy, kąpiel w wannie pełnej piany. Ale poczucie wartości zdecydowanie przekłada się na pewność siebie i umiejętność zaspokajania swoich potrzeb, w tym troskę o ciało, odpoczynek i relaks. Poczucie wartości to nie jest egoizm, choć czasem coś ala egoizm to jest etap przejściowy w drodze do siebie i odbudowywaniu poczucia wartości, ale o tym powiem Ci za chwilę. A czym naprawdę jest poczucie wartości? Według Jespera Juula, świętej pamięci duńskiego terapeuty rodzinnego i pedagoga, poczucie wartości to przekonanie, że jest się wartościowym tylko dlatego, że się jest. I takie przekonanie wynika z bezwarunkowej miłości, którą może nam dać tylko pierwotny opiekun.